Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras w kolejnym odcinku Historia prawdziwa samolotów z World of Warplanes. Dzisiaj przyjrzymy się samolotowi Polikarpowa I szesnaście. Jest to, ludziska, mała informacja do Was. Spotkałem się z małymi informacjami sprzecznymi na temat, gdzie samolot służył. Bo o ile mi wiadomo, samolot służył także w e, Polsce i został no, dosyć szybko wycofany, ale tej wzmianki akurat znalazłem na innej stronie, a na innej tego nie mogłem znaleźć i po prostu uznałem, że mm, parę państw opuści mm, informacje o tym samolocie. Tak więc cóż, zapraszam do oglądania. Więc tak, moi mili, dane podstawowe: państwo Z S R R, producent zakłady lotnicze Sokół, konstruktor Polikarpow, typ jednomiejscowy samolot myśliwski, konstrukcja mieszana, załoga wynosiła jedną osobę. Historia, data pierwszego oblotu tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, lata produkcji tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Dane techniczne, napęd jedno, jeden silnik dziewięciocylindrowy, gwiazdowy, Szetow M sześćdziesiąt trzy, chłodzony powietrzem. Moc silnika wynosiła osiemset dwadzieścia kilowatów, co w przeliczeniu na konie mechaniczne dawało tysiąc sto koni. Wymiary: rozpiętość wynosiła dziewięć metrów, długość sześć metrów trzynaście centymetrów, wysokość trzy metry dwadzieścia pięć centymetrów, powierzchnia nośna czternaście metrów kwadratowych i czterdzieści dziewięć centymetrów kwadratowych, no, czyli czternaście i pół metra kwadratowego. Masa własna tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt kilogramów, masa startowa w pełnym załadowaniu wynosiła dwa tysiące dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. Osiągi: prędkość maksymalna pięćset dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, prędkość wznoszenia czternaście i pół metra na sekundę, pułap dziewięć tysięcy siedemset metrów, zasięg siedemset kilometrów. Dane operacyjne: uzbrojenie dwa karabiny maszynowe, e, siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra w górnej przedniej części kadłuba, dwa karabiny maszynowe siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra lub działka dwadzieścia milimetrów w krawędziach natarcia skrzydeł. Ładunek pięćset kilogramów bomb i pocisków rakietowych na podwieszanych, e, podwiesiach zewnętrznych. Użytkownicy Z S R R, Hiszpania, Chiny, Finlandia. Historia, moi mili, tej maszyny pisała się w taki oto sposób. Choć I szesnaście opracowano mniej więcej w tym samym czasie co I piętnaście, to jednak podstawowa koncepcja jego konstrukcji była znacznie nowocześniejsza. Samolot był pierwszym na świecie myśliwcem dolnopłatowym z chowanym podwoziem, chociaż w celu jego schowania należało wykonać czterdzieści cztery obroty korbą umieszczoną na prawej burcie samolotu. Prototyp obla-, oblatał Wally Czakow w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, który stwierdził po oblocie, że dobra to maszyna, może tylko trochę trudna, ale będzie z niej pożytek. Natychmiast wyszły na jaw kłopoty z własnościami pilotaż-, piloto-, przepraszam moi mili, nie mogę się za bardzo skupić, pilotażowymi wynikającymi ze zbyt krótkiego kadłuba. Mimo to samolot wszedł do masowej produkcji. Ogółem wyprodukowano siedem tysięcy pięć samolotów bojowych oraz około tysiąc sześćset czterdzieści dwumiejscowych maszyn szkolnych. Myśliwce te służyły do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego, ponosząc na początku wojny bardzo duże straty. Do strat tych przyczyniły się właściwości lotne samolotu i niedostateczne wyszkolenie młodych pilotów kierowanych na front. I szesnaście był produkowany w dziesięciu podstawowych wersjach, począwszy od I szesnaście Typ jeden z silnikiem gwiazdowym M dwadzieścia dwa o mocy czterystu osiemdziesięciu koni mechanicznych do I szesnaście Typ dwadzieścia cztery z jeszcze mocniejszym silnikiem oraz znacznie cięższym i bardziej zróżnicowanym uzbrojeniem. Samolot uchodził za trudny w pilotażu, przyczyniły się do tego między innymi krótki kadłub i wynikająca z tego mała stateczność podłużna. Duża średnica silnika gwiazdowego utrudniała widoczność podczas podchodzenia do lądowania. Mała rozpiętość powodowała trudności pilotażowe przy małych prędkościach. Na konstrukcji I piętnaście widać wyraźny wpływ koncepcji samolotu G B, znanego z licznych rekordów i katastrof.
Wersję maszyny. I szesnaście typ pierwszy z silnikiem M dwadzieścia dwa o mocy czterystu osiemdziesięciu koni mechanicznych, uzbrojony w dwa karabiny siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. I szesnaście typ piąty z silnikiem M dwadzieścia pięć o mocy siedmiuset koni mechanicznych i krytą kabiną, uzbrojony w dwa karabiny siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. I szesnaście typ szósty z trzema karabiny, karabinami maszynowymi siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. I szesnaście typ dziesiąty zwiększono uzbrojenie do czterech karabinów siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra i zrezygnowano z krytej kabiny dla poprawienia widoczności. I szesnaście typ siedemnasty z silnikiem o mocy siedmiuset osiemdziesięciu koni mechanicznych, uzbrojony w dwa karabiny siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra i dwa działka dwadzieścia milimetrów. I szesnaście typ osiemnasty z silnikiem M sześćdziesiąt dwa o mocy dziewięciuset dwudziestu koni mechanicznych, uzbrojony w cztery karabiny siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. I szesnaście typ dwadzieścia cztery z silnikiem Szetow M sześćdziesiąt trzy o mocy tysiąca stu koni mechanicznych, uzbrojony w dwa karabiny siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetry, jeden wielokalibrowy K M dwanaście, dwanaście przecinek siedem milimetra, dwa działka dwadzieścia milimetrów oraz sześć pocisków rakietowych R S osiemdziesiąt dwa. Także ludziska, wersja U T I cztery, samolot szko-, szkoleniowy, wyprodukowano około tysiąc sześćset czterdzieści sztuk. I szesnaście S P B, specjalna wersja I szesnaście mogła być podłączona do samolotów T B trzy S P B. W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku sześć wraków I szesnaście zostało odnalezionych w Rosji i wyremontowanych w Nowosybirsku do startu lotnego dla kolekcji Wanaka w Nowej Zelandii. Część z nich trafiła później do innych kolekcji.
Okej, moi mili, to by było tutaj na tyle. Tak więc cóż, ja wam podziękuję tutaj za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków z mm, serii Historia prawdzi-, prawdziwa samolotów World of Warplanes. Prawdopodobnie to się troszeczkę rozwinie, będę musiał się doszkolić w niektórych tematach, co i jak będziecie ludziska na bieżąco. Tak więc cóż, dziękuję tutaj wam za uwagę, komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!